Kod większości projektów informatycznych tworzony jest przez wieloosobową grupę programistów. To sprawia, że w tym samym czasie na różnych komputerach dochodzi do zmian w plikach projektu. Bardzo często równolegle zmieniany może być ten sam plik. Mamy na przykład klasę item, w której jeden programista dodaje metodę getName, a drugi programista usuwa metodę getAlias. Po dokonaniu zmian programiści wrzucają, innymi słowy commitują, swoje wersje klas do jednego wspólnego miejsca, w którym kod ten jest przechowywany. Miejsce to nazywamy repozytorium. Biorąc pod uwagę fakt, że wszystkie zmiany muszą być poprawnie zapisane, potrzebny jest nam system zarządzania takimi zmianami. W tym celu stworzone zostały systemy kontroli wersji. Nadzorują one zmiany wykonywane przez różne osoby, śledzą kolejność tych zmian, a także zapamiętują ich historię. Dawniej najpopularniejszym rozwiązaniem w tej materii był S V N, który również był znany pod nazwą Apache Subversion. Jego charakterystyczną cechą było to, że posiadał jedno centralne repozytorium znajdujące się na jednym serwerze. Z czasem wymagania w stosunku do tego rodzaju rozwiązań zaczęły rosnąć, co zaowocowało popularyzacją systemu Git. Największą zaletą Gita w porównaniu do S V N jest to, że jest on rozproszonym repozytorium kodu źródłowego. W rzeczywistości mamy więc tutaj do czynienia z połączeniem zarówno repozytorium zdalnego, jak i repozytoriów lokalnych przechowywanych na komputerach programistów. Innymi słowy, każdy programista przechowuje kopię zdalnego repozytorium na swojej maszynie. Pozwala to na skuteczną pracę offline oraz na łatwe odtworzenie zdalnego repozytorium w razie jego utraty. Na zdjęciu widzisz, jak wygląda struktura Gita stworzona w ramach projektu. Mamy tutaj katalog projektu, czyli Working Directory zaznaczone ciemnym fioletem, w którym Git stworzył podkatalog kropka git. To w nim przechowywane są faktyczne pliki i katalogi tworzące repozytorium lokalne na zielono, czyli local repository. Oprócz tego katalog ten zawiera również przechowalnię plików na niebiesko. Nazywane to jest staging area, czyli mamy working directory, czyli katalog z plikami projektu, staging area, który jest przechowalnią w katalogu Git w projekcie, oraz local repository, który jest zestawem katalogów i plików tworzących lokalne repozytorium. Do staging area trafiają pliki, które zostały stworzone przez nas w ramach projektu i które zamierzamy dodać do lokalnego repozytorium. Staging area stanowi więc swego rodzaju poczekalnię dla plików, zanim zostaną one przez nas skomitowane do repozytorium. Na koniec możemy zauważyć, że pliki, które znajdują się w lokalnym repozytorium, mogą zostać przez nas wypchnięte do repozytorium na serwerze. Proces ten oczywiście może być wykonany w przeciwnym kierunku. Tak więc w jedną stronę robimy push, a w drugą stronę robimy pull. Możemy podciągnąć wszystkie zmiany w kodzie, które zostały wykonane przez innych programistów za pomocą albo metody pull, albo metody fetch.
Zmieniony kod zostaje wprowadzony do naszego repozytorium lub nawet do naszego katalogu z projektem, co zostanie przedstawione w dalszej części filmu. Na początku pracy z projektem tworzone jest repozytorium kodu w Gicie. Wykonuje to zwykle jedna osoba w zespole. Pozostali programiści zaczynają pracę nad projektem, pobierając to repozytorium na swoją lokalną maszynę. Możemy powiedzieć, że kod jest klonowany. W wyniku tej operacji w naszym systemie plików tworzony jest katalog projektu oraz dodatkowy podkatalog o nazwie kropka git. Skoro mamy już sklonowany projekt, przejdźmy teraz do omówienia repozytorium lokalnego. Praca z plikami projektu opiera się zawsze na podobnych mechanizmach. W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że programiści wykonują zadania na lokalnych komputerach oraz synchronizują swoje zmiany ze zmianami wykonywanymi przez innych programistów. Wszystkie możliwe scenariusze takiej pracy są realizowane za pośrednictwem komend Gita, których wykonywanie tworzy tak zwany przepływ pracy, popularnie zwany jako Git Workflow. Zobaczmy teraz, jak wygląda najprostszy, typowy scenariusz realizowany w pracy z Gitem. Polega on na stworzeniu pliku i dodaniu go do lokalnego repozytorium. A więc tak. Programista tworzy plik item service oraz uruchamia komendę, która pokazuje, co teraz Git wie o projekcie. Tą komendą jest git status. Po uruchomieniu komendy Git zwróci nam informację o tym, że mamy stworzony jeden plik, który nie jest jeszcze przez niego śledzony. Mówi nam o tym wpis untracked files. Oczekiwanym działaniem będzie więc dodanie tego pliku do poczekalni plików Gita. Programista dodaje ten plik do poczekalni, czyli do staging area, za pomocą komendy git add, czyli wygląda to dokładnie tak jak na ekranie git add itemservice kropka java. Po wykonaniu komendy git status Git zwróci informację o tym, że plik jest obecnie przechowywany i że jest gotowy do wrzucenia, czyli skomitowania do repozytorium. W kolejnym kroku programista wrzuca, czyli komituje zmiany do lokalnego repozytorium na swoim komputerze. Używa do tego oczywiście komendy git commit. Aby ten commit był opisany jeszcze informacją, co de facto jest komitowane, dodajemy atrybut minus m i wprowadzamy informację, czego ten commit dotyczy. Ja tutaj wpisałem po prostu add, tudzież mogłoby być adding item service. Ta opcja tak naprawdę jest bardzo ważna, ponieważ dzięki temu zostaje zapisana informacja o tym, czego ten commit dotyczy. Po wykonaniu tej komendy, a następnie wykonaniu komendy git status, Git zwróci informację o tym, że nie ma obecnie żadnych zmian do skomitowania, czyli nothing to commit, working directory clean.
Plik znajduje się więc obecnie w lokalnym repozytorium w jego głównej gałęzi, mówimy branchu, o nazwie master. W momencie commitowania zawsze wykonywana jest migawka tej operacji, czyli tak zwany snapshot. Git odnotowuje ją na osi czasu, co znowu określamy jako timeline, dzięki czemu w przyszłości programista będzie mógł wrócić do wersji kodu pochodzącej dokładnie z tego czasu. Tak więc podsumowując, w dzisiejszym filmie dowiedziałeś się, czym w ogóle jest Git, skąd się wziął, do czego go stosujemy oraz do czego użyć jego podstawowych komend, takich jak git add, git commit czy też git status. Wcześniej również poznałeś działanie komendy git clone, która jest niezwykle istotna, aby w ogóle rozpocząć pracę z jakimkolwiek repozytorium. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli chcesz, abym kontynuował serię o Gicie, daj łapkę w górę, zasubskrybuj też kanał, najlepiej z dzwoneczkiem. A za dzisiejszy Twój czas bardzo Ci dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Cześć i do następnego. Hej!